Koniec roku to jak zawsze gorący okres w służbie zdrowia, bo to właśnie teraz rozstrzygają się losy pacjentów i przychodni, a dokładnie tego, ilu z nich, w jakim czasie i gdzie będzie mieć dostęp do odpowiedniego lekarza i opieki. Przypomnijmy, że dokładnie rok temu kilka tarnowskich przychodni, zespół przychodni specjalistycznych przy Marii Curie Skłodowskiej, Mościckie Centrum Medyczne czy Szpital imienia Edwarda Szczeklika w ogóle nie otrzymało kontraktów na niektóre usługi. Spytaliśmy, czy i tym razem pacjenci mają się czego obawiać.
Mamy podpisane w tej chwili prawie wszystkie aneksy na przyszły rok. W niektórych rodzajach jest to na zadowalającym poziomie. W niektórych, a szczególnie w tych poradniach specjalistycznych, w których mieliśmy problemy w tamtym roku, w okresie konkursu, czyli były one dokontraktowywane w dodatkowym konkursie, tam sytuacja nadal nie jest dobra, to znaczy jest za mało świadczeń zakontraktowanych przez N F Z na rok dwa tysiące dwunasty. Mówię tu o poradni endokrynologicznej, okulistycznej, diabetologii, pulmonologii i poradni chirurgii szczękowo-twarzowej.
W praktyce oznacza to mniej więcej tyle, że kolejka do lekarza się wydłuży, a ilość miejsc zostanie ograniczona. Na podobnych zasadach kontrakt z N F Z-em na przyszły rok podpisał szpital imienia Świętego Łukasza, choć akurat w tym przypadku sytuacja szpitalnych przychodni była znacznie lepsza niż pozostałych, bo już rok temu zakontraktowały większość proponowanych świadczeń.
Podpisaliśmy aneksy na działalność w poszczególnych zakresach świadczeń usług zdrowotnych szpitala i wszystko będzie, wszystko jest zakontraktowane, wszystkie nasze usługi, któreśmy oferowali. W niektórych przypadkach ci, wiemy, że pacjentów będzie więcej niż, niż kontrakt przewiduje, ale no musieliśmy się pogodzić z faktem liczby punktów, które nam fundusz przyznał, bo takie środki posiadam. Jest lekki wzrost kontraktu, szczególnie w tych, tych zakresach onkologii, zgodnie z, z wykonaniem, ale nie według tego, ile jest wykonanych świadczeń, tylko troszeczkę mniej.
I choć oczywistym jest, że na wszystko pieniędzy nie ma także w służbie zdrowia, to nie zawsze w poczynaniach N F Z-u można dopatrzeć się logiki.
Niestety po raz pierwszy Fundusz Zdrowia nie wziął pod uwagę wykonań z tego roku, kontraktując na przyszły rok. Czyli inaczej mówiąc prościej, nie kierował się tym, gdzie są pacjenci, żeby zakontraktować odpowiednie ilości, tylko pododawał w sposób tam ogólnie przyjęty po od dwóch do trzech procent w poszczególnych poradniach, niezależnie od wykonania. Czyli tu, gdzie byli pacjenci, to nie przyszły pieniądze na następny rok dodatkowe.
A tam, gdzie pacjentów nie było i kontrakt nie został wykonany, przeznaczono dodatkowe pieniądze i dodatkowe miejsca dla pacjentów. Zarówno zespół przychodni, jak i nowy szpital wykonały w tym roku wielomilionowe nadwykonania. Czy N F Z zwróci te pieniądze placówkom, czy za to, że chcą leczyć potrzebujących pacjentów, zapłacą same, okaże się pod koniec stycznia. Julita Majewska, Tarwizja.